Dzień dobry, Mateusz Furs, Inblock. Dzisiaj mamy pytanie, czy Dysperbit, czy też masa K M B będzie lepszym rozwiązaniem do izolacji Twojego domu. I w zasadzie jest to dobre pytanie. Oba te produkty, jakbyśmy spojrzeli, trochę powiększę może ekran naszego systemu izoleo, zarówno Dysperbit, jak i masy K M B należą do takiego rodzaju produktów, które nazywają się bardzo ogólnie bezspoinowe materiały bitumiczne. To są bitumiczne materiały. Będziemy sobie analizować ten, to pytanie w naszym produkcie izoleo obliczenia zużycia materiału w klasie wilgoci gruntowej, czyli najmniejszej klasie obciążenia wodą fundamentów. To są takie piaski, żwiry, no generalnie woda bardzo szybko wsiąka i ucieka poniżej poziomu posadowienia budynku, a najwyższa woda, taka gruntowa, utrzymuje się cały czas poniżej poziomu posadowienia co najmniej trzydzieści do czterdziestu centymetrów w głąb. Czyli nigdy nie ma takiej sytuacji, że woda gruntowa podniesie się do poziomu takiego, że zacznie, że tak powiem, mieć kontakt już z fundamentami, czy też ze ścianą fundamentową piwnic. Grunty przepuszczalne umożliwiają bardzo szybkie wsiąkanie wody w głąb poniżej posadowienia. Więc mamy wilgoć gruntową. Pobawimy się produktami marki A D W, tak żeby nie mieć tutaj długiej litanii produktów, tylko raptem kilka. Bezspoinowe materiały bitumiczne, czyli wszystkie naraz. Wpisałem sobie trzydzieści metrów kwadratowych takiej izolacji, tak żeby sobie popatrzeć też, które produkty ile tego materiału by potrzebowały. No i spójrzmy. Jeżeli mówimy o wszystkich materiałach bitumicznych, no to wyświetlają nam się wszystkie, łącznie z produktem Isoplast Dysperbent, to jest taki w zasadzie odpowiednik bardzo popularnego słowa i produktu Dysperbit. Potrzeba by było na te trzydzieści metrów kwadratowych około stu ośmiu kilogramów. Można byłoby kupić pięć razy dwadzieścia, jeden razy dziesięć i w ten sposób taką powierzchnię zaizolować. Mamy też produkty, tutaj mamy Isoplast dwa K W, to jest typowy K M B i zaraz sobie to pokażemy, bo jak ja nie będę patrzył tak szeroko na wszystkie materiały bezspoinowe bitumiczne, tylko spojrzymy sobie na wszystkie masy K M B i kliknę oblicz, to tylko i wyłącznie Isoplast dwa K W mi się pojawi. Co jeszcze ciekawsze, kiedy spojrzę jeszcze raz na ten szeroki materiał bitumiczny, na wszystkie produkty, ale zmienię klasę obciążenia wodą na wyższą, czyli powiedzmy, że nagle się stanie jakiś grunt gliniasty. Proszę zobaczyć, że mamy Isoplast dwa K W jako produkt, który został, a ten Dysperbit i wiele innych produktów A D W znikło nam z tego zestawienia.
Okazuje się nagle, że Izoplast dwa K W sobie poradzi. W ten sposób w zasadzie już odpowiedziałem na pytanie, który produkt, bo jak zmienia się sytuacja na budowie, czy sytuacja wodno-gruntowa, którą trzeba byłoby zbadać w postaci odwiertów geotechnicznych jeszcze przed rozpoczęciem budowy, a w zasadzie nawet jeszcze przed zakupem działki, żeby wiedzieć, z jakimi tam um, gruntami, czy z jaką sytuacją wodną, z jakim poziomiem wody gruntowej i tak dalej. Woda albo będzie bardzo szybko wsiąkać w takie piaski i żwiry, albo nie będzie wsiąkać prawie w ogóle w jakieś gliny i iły. I teraz jeżeli mamy wykop i ściany fundamentowe piwnicy i w tym wykopie będzie się zbierała woda, będzie wsiąkała do dna oryginalnego wykopu, a głębiej już nie bardzo, no bo tamte gliny i iły, to gdzie tej wodzie będzie łatwiej wsiąknąć? No niestety w te ściany fundamentowe. Więc do tego e, produkty cienkowarstwowe, takie jak dla wilgoci gruntowej, nie będą się nadawały. Obejrzyjmy sobie kartę techniczną Izoplast Dysperbent, czyli tego naszego odpowiednika e, Dysperbitu. Produ- producent firma A D W, polska firma Izoplast Dysperbent, to jest elektroniczna karta techniczna produktu w systemie izoleo. E, Możemy sobie zobaczyć, że mamy tutaj ilość składników, jeden składnik. No na wiele pytań odpowiedź brzmi nie, bo ten produkt naprawdę jest przystosowany do takich bardzo, bardzo nieinwazyjnych, że tak powiem, miejsc aplikacji, czyli właśnie wilgoć gruntowa. Nie ma odporności na radon, nie ma odporności na promieniowanie U V, minimalna temperatura stosowania pięć stopni. To jest produkt, który nadaje się do izolacji przeciwwilgociowej. Natomiast gdybyśmy chcieli obejrzeć masy K M B, to mamy Izoplast dwa K W, faktycznie masa grubowarstwowa, dwuskładnikowa, bez polistyrenu, dwa składniki, osiemdziesiąt pięć procent cząstek stałych, czyli zupełnie inna jakość produktu. Mamy zużycia dla wilgotności gruntowej, to oczywiste, ale mamy też zużycia, czyli obsługiwaną klasę obciążenia wodą do trzech metrów, obsługiwaną obciążenie wodą bezciśnieniową na stropach. Także to jest zupełnie inna jakość, mimo że cały czas poruszamy się przecież w produktach bitumicznych. To jest produkt dwuskładnikowy, który wiąże na podstawie reakcji obu składników. Proszę zobaczyć, czas na wykorzystanie po zmieszaniu mamy jedną godzinę, czas do osiągnięcia odporności na deszcz już po ośmiu godzinach teoretycznie może zacząć padać i nie powinno zaszkodzić temu produktowi. Po trzech dniach wykop można zakopywać. No oczywiście warto jeszcze przykleić jakieś płyty X P S, styrodur, którym zabezpieczalibyśmy tą powierzchnię.
Fajne jest to, że można sobie podejrzeć elektroniczną kartę techniczną produktu, tego konkretnego produktu ze wszystkimi jej danymi wyszczególnionymi w tej formie po prostu kolejnych punktów, bez wyszukiwania tych danych w karcie na tej stronie, na drugiej stronie, raz podane, raz nie podane, różni producenci różnie podają te nazwy i tak dalej. U nas to wszystko jest zunifikowane w jednym miejscu, fajnie pokazane, fajnie opisane. Także bez wielkiego skakania możemy też od razu przejść z karty technicznej produktu do obliczeń. Jesteśmy już w tym produkcie. trzydzieści metrów kwadratowych, może dwadzieścia pięć metrów kwadratowych. Dla wilgotności gruntowej potrzeba byłoby sześćdziesiąt dwa i pół kilograma, czyli dwa razy trzydzieści dwa, bo produkt jest sprzedawany w trzydziestodwukilogramowych zestawach. Ale jeżeli byłaby to klasa obciążenia wody do trzech metrów, to sto dwadzieścia pięć kilogramów, czyli cztery razy trzydzieści dwa kilogramy, cztery, cztery komplety. W ten sposób bardzo szybko nie tylko czytamy kartę techniczną z jej najważniejszymi cechami mm, dla każdego produktu wyekstrahowanymi z oryginalnej karty technicznej produktu, ale również możemy sobie dokonać obliczeń. Kiedy oglądamy zwykłą kartę techniczną w jej wydruku, czy tylko w P D F-ie, no to tych obliczeń nie wykonamy inaczej niż tylko trzeba wziąć jakiś kalkulator czy telefon i, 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 i to wszystko wstukać. Tutaj mamy możliwość automatyzacji. Gdyby się okazało, że to jest ten produkt, sto dwadzieścia pięć kilo, wiem już, że to są cztery opakowania, klikam guzik kupuj, wchodzimy na stronę sklepu z tym produktem. Tutaj jeszcze jest ciekawostka, ten produkt teraz zimą jest sprzedawany w tak zwanej wersji zimowej. Wersja letnia jest niedostępna, bo mamy zimę, więc wybieramy wersję zimową, klikamy kupuj. Cena jest naprawdę niezła. Produkt można aplikować w temperaturze od minus pięciu stopni w górę. To oczywiście nie oznacza, że sam produkt może mieć minus pięć. Produkt musi mieć w okolicach ośmiu i więcej. No i nie może być zmrożona powierzchnia ściany fundamentowej, na którą czy, będziemy aplikować ten produkt. Natomiast jest to faktycznie wersja zimowa i to minus pięć stopni mówi samo za siebie. Produkt dostępny w sklepie Inblock, A D W, Izoplast dwuskładnikowy, wersja zimowa, trzydzieści dwa kilogramy opakowanie, jeden, jeden komplet składający się z dwóch składników. Cenę widzą Państwo na ekranie. Również tutaj mamy opis miejsca aplikacji, czyli no, jakieś strefy podziemne, możliwość przyklejania płyt termoizolacyjnych, No cóż, produkt do izolacji pionowej, tak jak widać z tego całego zestawu. Serdecznie polecam. Oczywiście jeszcze raz można sobie z izoleo przejść do karty technicznej, doczytać. Polecam też oczywiście mm, przeczytać oryginalną kartę techniczną tego produktu w wersji letniej w lato, w wersji zimowej zimą. Izoleo pomaga Państwu podejmować te decyzje, dokonywać obliczeń, e, przeskakiwać pomiędzy różnymi klasami obciążenia wodą, e, sprawdzać, w jakich klasach obciążenia wodą ten produkt się e, sprawdzi, a jeżeli się w jakiejś klasie nie wyświetli, tak jak w tej wodzie rozbryzgowej na cokole, to znaczy, że tutaj raczej nie polecamy tego produktu i wtedy A D W również ma dwuskładnikowy szlam, czy też mikrozaprawę izolacyjną. Świetna sprawa, można tych dwóch produktów użyć. Izoplast dwa K W szedłby poniżej poziomu terenu, a ten szlam powyżej na strefę cokołową. Kiedy natomiast wilgoć gruntowa? No wilgoć gruntowa wtedy, kiedy mamy sytuację pod tytułem proste warunki gruntowe. To wtedy optymalizacja kosztów oczywiście pozwala użyć produktu Dysperbent. Wtedy faktycznie grunty proste, piaski, żwiry, nie ma tej wilgoci takiej dużej, czy wody w ogóle. Woda jest poniżej poziomu posadowienia. Oczywistym jest, że warto zoptymalizować koszty wykonania izolacji przeciwwilgociowej, wtedy nie przeciwwodnej, wilgociowej, i używać tańszych produktów, w tym produktu Dysperbent, na przykład firmy A D W. W ten sposób patrzyłbym na całą sprawę. Jakie mam warunki gruntowe? Jeżeli mam faktycznie proste warunki, no to można powiedzieć, że wygrałem los na loterii. Mogę zoptymalizować koszty i całą technologię izolowania fundamentów. A jeżeli nie, to nie, bo będę miał problemy. Dzięki serdeczne za uwagę. Tak by to było w naszym systemie izoleo i w naszym sklepie Inblock. Mam nadzieję, że udało mi się w miarę prosty sposób opowiedzieć o tej sytuacji doboru produktu, czy to będzie coś w rodzaju Dysperbitu, czy jednak produkty grubowarstwowe K M B. Dzięki za uwagę. Mateusz Furs, Inblock. Hej!